Siemanko YouTube, dzisiaj świeżo mamy 15 maja i jestem świeżo po maturkach. Dzisiaj będzie taki inny filmik, na chwilę odbiegniemy od marketingu i ten film powstał zainspirowany filmem Dawida Piątkowskiego. Więc jestem mu za to bardzo wdzięczny. Czemu on powstał? Ponieważ zainspirował mnie właśnie do tego, bo ma on bardzo podobne myślenie, niemalże identyczne na temat właśnie matury, szkoły i jak jesteśmy przygotowani do tego. No to właśnie zaczynając, no musimy sobie zdać z tego sprawę, że w ogóle nie jesteśmy przygotowani do tego, aby iść dalej w przyszłość. Będąc w szkole, ta szkoła nie przygotowała nas do niczego, nie umiemy kompletnie nic, a jeśli jesteś maturzystą i boisz się o wynik, to ja podszedłem do tej matury po prostu ze świadomością, że to, co napiszę, to nie ma tak naprawdę znaczenia. No wiem, ja nie myślę o studiach, nie chcę iść na studia, chociażbym mógł i z łatwością bym sobie na nich poradził. A niektórzy po prostu potrzebują, żeby iść na te studia. Ale tak naprawdę, jeśli odnajdziesz swoją drogę, co chcesz robić w życiu, no to po prostu nie będzie potrzebne, żeby iść na te studia. Chociaż, nie wiem, może w twoim przypadku jest wyjątkowo, bo każdy uważa, że ma wyjątkową drogę, a tak naprawdę do odniesienia sukcesu prowadzi mniej więcej tak samo, tylko jest bardzo wiele różnych zmiennych. Okej. No właśnie zdałem sobie sprawę, że szkoła mnie do tego nie nauczy. Może, no teraz osoby w ogóle idą w życie, a tak naprawdę nie wiedzą, co chcą robić. No, nikt mi nie powie, że tak nie jest. W większości przypadków osoby kończące szkołę średnią, jest po maturze, albo nawet nie, no i nie wie, co ma dalej robić, co jadą sobie za granicę, czy jakąś kompletnie inną pracę. Szkoła nas do tego nie przygotowała. Ja sobie już z tego zdałem sprawę wcześniej. W trzeciej klasie postanowiłem, że będę się uczył i pokażę, że mam możliwości, bo wiedziałem, że je mam i zdałem z czerwonym paskiem w trzeciej klasie. Później zobaczyłem, że to nic się nie zmieniło w moim życiu, no i czwartą klasę kompletnie zawaliłem, poświęciłem na rozwój siebie i swojej głowy. Jak mi się to opłaciło? Opłaciło? Uważam, że bardzo, bo nie zmarnowałem już tak wiele czasu właśnie przez te kilka lat nauki. To jest tragedia, że my zmarnowaliśmy tak dużą ilość czasu. I właśnie musimy sobie zdać sprawę, że teraz startując w życie nie umiemy kompletnie nic. Nie, jesteśmy bezwartościowi, jeśli chodzi, no może nie, przesadziłem mówiąc bezwartościowi, ale nie umiemy kompletnie nic, aby odnaleźć się w życiu. Oczywiście to kieruję do osób tych ambitnych, że jeśli myślą, po prostu myślą na razie o tym, żeby otworzyć swój biznes, no to jeszcze kompletnie większość osób nie wie nic, od czego się zabrać, tylko ma te myśli, że wiesz, no jednak nie chciałbym pracować na tym etacie, nie chciałbym dla kogoś, tylko chciałbym zrobić coś.
Ale szkoła nas tego nie przygotowała. No i właśnie, co się dzieje? Osoby sobie siedzą, skończyły szkołę, leniuchowały, obijały się, to nic złego. Większość osób tak robiła, nawet Dawid mówi w swoim nagraniu, że tak robił. No i teraz co? Po maturze. A, tu sobie odpocznę, tutaj alkohol w głowie, tutaj wiesz, no i zmęczyłem się w tej szkole, spędziłem tyle czasu, no to teraz zasługuję na to, żebym odpoczął. No gdzie tam iść do pracy, czy myśleć o własnym biznesie, albo rozwijać się? Właśnie ten system jest taki zły, że nie uczy nas, jak sobie radzić w związku, jak właśnie edukować się, żeby mieć większą świadomość. Ja zacząłem właśnie od tego, od podświadomości, od rozwoju osobistego, aby planowania dnia. To właśnie jest coś, co było pierwsze w moim przypadku i tego od podstaw, od budowania związku, od zakładania firm, co jest bardzo proste. No, na lekcjach przedsiębiorczości to się robi, ale to jest taki szybciutki temat, a później się gada o innych głupotach, których nie uczą osoby praktyczne, tylko pani, która jest po studiach, jest pani magister lub inżynier i uczy cię, jak wygląda założenie, <clears throat> przepraszam, jak wygląda założenie firmy. No to jest dla mnie chore. To naprawdę. No i co musimy sobie zdać sprawę, że właśnie teraz nie umiemy nic i dopiero teraz zaczyna się nauka. Jeśli tego jeszcze nie zacząłeś, no ja właśnie zacząłem już to wcześniej, przez całą czwartą klasę się właśnie uczyłem, no to dla ciebie, w tobie, teraz w twoim przypadku trzeba zacząć się bombardować wiedzą, trzeba po prostu z czymś ruszyć. Ja nie uważam, że robiłem to mega szybko, ponieważ no była ta szkoła i <laughs> nie chciałem, żeby kompletnie to zawalić, więc jakiś czas tam jestem bardzo, no nie chcę aż tak dobrze o sobie mówić, ale no jestem kumaty i do szkoły się za wiele nie musiałem uczyć, aby być na tych trójkach. Tak było przez całe życie, więc zawsze czułem, że ta szkoła jakoś nie jest tym rozwiązaniem. No i właśnie, co jest dalej? Tak naprawdę, jeśli teraz, w tym momencie jesteś osobą, która nie wie, czego chce i no jesteś w jakimś zamkniętej drodze, nie wiesz, co chcesz dalej zrobić, no i tak jest w większości przypadków, bo szkoła nas tego nie uczy. Mamy telefon, którym nagrywam teraz to wideo i my nie umiemy z niego korzystać. Po prostu ta wiedza, która jest na maturze, to dokładnie mówi to samo Dawid i chcę to powtórzyć, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Oczywiście jego film będzie podlinkowany, więc będziesz mógł zobaczyć, jak to odbiera profesjonalista, osoba doświadczona, która już ma setki, jest właścicielem kilku firm, jest deweloperem, no i ma doświadczenie, prowadzi swoją firmę, jest trenerem mentalnym, trenuje piłkarzy, więc jest się od kogo uczyć. No i co powiedział Dawid, że mamy telefon i większość osób nie umie z niego korzystać. Mamy właśnie Tą maturę, tak? Możemy z niej znaleźć każdy wzór rozwiązać w telefonie, możemy każdą przełęcz, każdą cieśninę, każdą górę, jaką ma wysokość, gdzie ona leży, z czego powstała, jaka jest jej przeszłość, co z tego wynika, wszystko mamy w telefonie. W telefonie mamy całą wiedzę całego świata i jeśli nie wiemy, co chcemy zrobić, to wpisujemy w Google właśnie te informacje. Jak znaleźć swoją misję, jak znaleźć swoją pasję, jak znaleźć, czym się można interesować. Są różne testy, są różne blogi, są różne wpisy, można się do tego odnieść i to zastosować u siebie. No i właśnie to jest to bombardowanie się wiedzą, że musimy zacząć cokolwiek robić. I musimy zrozumieć, że w tym momencie musimy wziąć za siebie odpowiedzialność, jeśli będziemy pierdzielonymi leniami, bo nam się nie chce, a chcemy, marzymy o wielkich górach, no to nie, no nic z tego nie będzie, jeśli nie zaczniemy się uczyć, wiesz, o budowaniu dobrego związku, o budowaniu właśnie jakichś podstaw świadomości swojej, o budowaniu firmy, jak to wszystko zrobić, no to będziemy po prostu biedni i mentalnie, i finansowo. Szkoła nic ciebie, mnie. No ja mówię na swoim przykładzie, kurde, nie chcę mówić coś o tobie, co ty umiesz, co nie umiesz, chociaż wiem, że tak właśnie mówię, bo chcę trafić, jeszcze jakoś to są moje początki na YouTubie i chcę dobry znaleźć język, natomiast jestem tego zdania, że wolę mówić o sobie. Natomiast ten przekaz chcę skierować właśnie do maturzystów. Ja jestem już jednak po tym roku, nie jestem mega ogarnięty w tym sprawie, ale natomiast już mam jakąś drogę za sobą, już mam ten kawałek i dlatego tworzę ten kanał, żeby, tak jak mówiłem na początku, że chcę wam to, dla ciebie to się podzielić, dla was i chcę sobie to utrwalić w głowie właśnie na te wystąpienia publiczne, na jakichś eventach, szkoleniach, aby się do tego jak najlepiej przygotować. No i właśnie zacząć się bombardować tą wiedzą, uczyć, wziąć odpowiedzialność za to, że będziemy kurde leniami, to nic nie osiągniemy. Można tu o wszystkim wymieniać. O związkach, o rozwoju osobistym, o budowaniu firmy, o właśnie o tworzeniu, jak być szczęśliwym człowiekiem, bo dla każdego szczęście jest inne. Każdy ma inne potrzeby, ma w jakimś różnym stopniu właśnie te swoje potrzeby uszeregowane i trzeba znaleźć tego samego siebie i wszystko mamy w Google. I podsumowując jeszcze tak, osoba, która najszybciej osiągnie sukces. To też stricte właśnie wziąłem od Dawida, bo to jest fajne podsumowanie. I uważam, że ja jestem taką osobą. A mówiąc konkretnie, są dwa typy osób, które osiągnie szybciej sukces. Jest pierwsza osoba, która ma wiedzę, jest jakaś właśnie ogarnięta, ale boi się, cały czas uczy, czyta, ale nie stosuje tego, nie robi. A jest osoba, która ma małą wiedzę, nic nie wie, Ale ma tą chęć parcia do przodu. Idzie, jeb, kolejna ściana, druga ściana, cały czas się uczy, pokonuje te bariery, wychodzi ze swojej strefy komfortu i chociaż pomimo tej małej wiedzy, tych małych doświadczeń, no to jest w stanie pójść, kurde, do przodu, rozwalić to, rozwalić ten system i stać się po prostu najlepszym profesjonalistą w swoim fachu, jeśli znalazła swoje powołanie, to co chce robić. No i kurczę, no ciężko o tym mówić. Ja teraz właśnie zacząłem mocno śledzić politykę, zacząłem bardzo już nastawiać, mówić o tym w swoim otoczeniu, że mam wolnościowe podejście, to też właśnie na tym kanale przekazuję, wyrwać się z systemu, dążyć za swoimi marzeniami. Wiecie, można o tym gadać, że dąż za swoimi marzeniami, rób to, co kochasz. Jak będziesz kochał swoją pracę, to nie będziesz nigdy, nie przepracujesz ani jednego dnia. Wszyscy to mówią, ale jak to zrobić? Wpisz w Google. To jest najprostsze rozwiązanie. No i tak w roli podsumowania to chciałbym powiedzieć, że możecie osiągnąć wszystko, czego chcecie. Ja mogę osiągnąć wszystko, czego chcę. Wszystko, co chcę. W sumie po tych maturach czuję się, jakbym właśnie ta przemowa to jest tak, jakbym czuł się na maturach. Możliwe, że będziecie mieli takie samo odczucia, więc tak mówię do kamery. Tutaj mam siebie, tutaj mam kamerkę, więc skupiam się właśnie, mówię do kamerki, żebyście czuli ten kontakt, tak jak z panią na egzaminie ustnym. Jest to po prostu podobne. Możliwe, że mieliście też takie, znaczy nie wiem, nie nagrywaliście, ale mogliście mieć takie podobne odczucia, więc możecie zostawić ten komentarz. Mam jeszcze świadomość, że mówię dosyć chaotycznie, więc no to będzie potrzebne jeszcze godziny właśnie przygotowanych nagrań, a jeśli zostałeś do końca, bo tu już mamy 11:40, więc mamy 11 minut materiału i jeśli uważasz, że ten materiał w jakimś stopniu pobudził Ciebie do działania, wpłynął na Twoją świadomość, poszerzenie tej świadomości na temat matury, że szkoła Cię kurde niczego nie nauczyła, dopiero teraz zaczynasz, musisz zacząć się uczyć i musisz wziąć tą cholerną odpowiedzialność, że jeśli będziesz się lenił, to nic nie zrobisz. Jeśli myślisz o tych wielkich marzeniach, to zrób coś w tym kierunku. Jeśli nie wiesz jak, po tym wideo, no to napisz do mnie, ja tobie z chęcią pomogę. Nie mam tych wiadomości 1000, bo mam po 50 wyświetleń pod filmem i cieszę się, że ktoś to ogląda, a jeśli to ogląda, no to ma to dla kogoś wartość. Jeśli pomogę nawet dla dwóch osób, dla jednej osoby w przeciągu jednego roku pierwszego, bo to będzie ciężko, żeby była masa tych osób, rzesza osób, która pójdzie i będzie mnie słuchała.
No to ciesz się, jeśli napisze jedna osoba, dwie osoby, jakoś zadziałamy, porozmawiamy. Po prostu, no żeby było git, nie? Żeby było picobello. Więc no udostępnij ten materiał, jeśli uważasz, że komuś może się przydać, jest osoba po maturze. No i tyle. Dzięki. Do zobaczenia. Cześć.